Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejna giełda była. Tutaj gąski sobie wypuściłem. Ładnie rosną. Już piórka ładne mają. Tutaj kogutki. Jeszcze jeden jest zamknięty, bo ja tylko wypuściłem gęsi. A teraz wejdziemy i pokażę wam, co dzisiaj nowego przyszło do hodowli. Sobie wejdziemy. Przed chwilą było ścielane. Tutaj mają czystą, nowa słoma. Właśnie ten kogut tutaj jest. No małych kaczek nie wypuszczam, mówiłem w poprzednim filmie, żeby mi nie uciekły. Osiem gęsi kołudzkich. Bardzo podobają mi się. Też jest kaczka francuska razem z tą. E, bardzo podobają mi się takie łaciate właśnie. No ale tylko takie były. Oswojone bardzo. Nie boją się. Osiem sztuk. Tak jak mówiłem. I małe kaczuszki. Tu są staropolskie. Dwie francuskie były. Tutaj jest jedna. I tu jest druga. To jest z białymi podbródkami. Też staropolskie. No, kaczek jest około, no niecałe czterdzieści teraz. Tutaj trzy inne. Te dwa będą większe kaczory, a ta mniejsza będzie kaczuszka. To są nowa rasa, takiej rasy jeszcze nie miałem. To są kaczki K H O. K H O, coś takiego się mówi. Jedną sobie złapiemy. Ona ma piórka właśnie takie brązowo-czarne. Strasznie się boją one właśnie. Coś typu staropolska. Jeszcze dwie dworki są. A nawet nie wiem gdzie, ale są dwie dworki jeszcze.
O, już myślałem, że biegus wyszedł mi na dwór, jak wypuszczałem gęsi. On tutaj się schował właśnie. Ludzi na giełdzie nie było dużo, mało sprzedających. Jedna piąta giełdy zapełniona. Więcej kupujących jak sprzedających. Nie było nic nadzwyczajnego właśnie. No ale coś się kupiło też. Dużo kaczek było. Jeszcze wam pokażę, wyjdziemy sobie na dwór. Mi się zatrzasło. Właśnie ten zamek ciężko chodzi, jak się go domknie do właśnie, o, coś takiego. Do końca nie odsunąłem. On ciężko chodzi. W D czterdzieści psikałem, ale no ciężko chodzi. On jest lekko wykrzywiony, bo też młotkiem było tutaj stukane, jak nie mogło się otworzyć. Jeszcze wejdziemy sobie do kurnika. On jest już tutaj prawie wykończony. Góra jeszcze deski przybić, podłoga jest zrobiona. Tutaj właśnie niedawno było kończone. Tą jedne te dwie ściany obiłem, one nie wyglądają jakoś bardzo ładnie. No ale troszkę cieplej będzie. Nie ma tyle też szczelin pomiędzy deskami. Były strasznie duże rozstępy. No widzicie, coś takiego jak tutaj. No, tą stronę yy, w dół jeszcze brałem deski, bo były szczeliny gdzieś podwójnie jak tutaj. Niektóre to nawet i po tyle. Tutaj jeszcze desek mi trochę zostało. Jest siatka. Będzie tutaj grodzone właśnie. Dla nich wybieg. Nie pokazywałem wam, ale jeszcze też zakupiłem sobie belę. Bo kostki słomy to nie ma sensu. Bela duża. Tą belę mam już parę miesięcy. A z pięć miesięcy jest u mnie, jeszcze nie jest wykorzystana cała. A tutaj jeszcze proszę są dwie. I tutaj mamy raz, dwa, trzy. To też do ogrodzenia będzie. Także tak to wygląda. Była przykryta słoma, ale strasznie ciężko było zdejmować. Co chwila często używam. Też dużo roboty z tym. No więc jest pod drzewkiem. No trochę zmoknięte jest, ale jak zmoknie, to wyschnie. No kaczkom to też bardzo tak nie przeszkadza.
Pokażę wam właśnie, jak ten zamek chodzi. Strasznie ciężko. Będę go wymieniał. Jeszcze wejdziemy sobie tutaj. No jeszcze tak dużej ilości kaczek to ja nie miałem. No robi wrażenie. Gęsi też tyle nie miałem. Były po trzy, cztery, max sześć, ale wtedy mi pozdychały. To było w zeszłym roku. Z sześciu mi zostały dwie. Kaczki odporne, więc jest tu parę ras. A nawet sobie przeliczymy. Kajugi są staropolskie, francuskie, dworki, biegusy i trzy ka-, dwie, dwa kaczorki i kaczuszka, K H O i osiem gąsek. Dzisiaj taki vlog. Jak będzie ogrodzone i będą wypuszczane, to będzie ładnie to wyglądać. Na razie jest jeszcze nieprzegrodzone. No i jest miejsce, że mogą uciec. Dużo jest takich miejsc, gdzie mogłyby uciec. A w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i trzymajcie się do kolejnych filmów. Cześć!